Narcyz chce wywołać strach. Mając do czynienia z narcyzem, musisz zwracać uwagę na to, jak się czujesz. Narcyz uwielbia grozić, straszyć. Chce wywołać w tobie strach, poczucie zagrożenia, straty, różnego rodzaju lęki i obawy. Narcyz może cię straszyć, że cię zdradzi, że od ciebie odejdzie, że nikt cię nie zechce. Może ci grozić podczas rozwodu, może cię straszyć, że zabierze ci dzieci, dom, samochód, cokolwiek innego. Narcyz chce doprowadzić do tego, żebyś się go bał. Najlepiej, żebyś nie reagował na jego groźby. Możesz też powiedzieć, żeby robił to, co musi, i ty też będziesz robić to, co musisz. W ten sposób przekazujesz informację, że się go nie boisz. Nie dajesz się zastraszyć. Będziesz robić wszystko to, co musisz, zgodnie z prawem, by się zabezpieczyć, by chronić siebie. Nigdy nie możesz pokazywać narcyzowi, że się go boisz, ponieważ wtedy rośnie w siłę. Wtedy ma nad tobą kontrolę. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.